Siema, gram na moim słabym koncie, więc oglądajcie ze mną, jest dobrze. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. A ja zaczynam. Wracam. Czekajcie. Więc oglądajcie ze mną do końca. Zaczynamy gierkę w Piggy. To moje słabe konto. Ogólnie jestem teraz w Polsce, więc nie mam mojego prawdziwego komputera, to jest mojego taty. I dałem takie śmieszne imię. O, czekaj. Bączuś 2012. No i widzicie, zostań duchem. No i sobie pogramy chwilę w Piggy. A nie mogę otwierać drzwi jako duch? Okej. Ja po prostu, wiecie, nie kumam zbytnio na komputerze. Mam słabszą myszkę mojego dziadka, więc nie zawsze będę się dobrze ruszał może. A komputer nawet jeżeli wygląda ładnie, bardzo ładnie, to ma swoich kilka lat. Ja sobie będę szedł, bo to jest bot. I co on się zasiął? Otworzyli biały? Nie gadajcie, że jeden młotek już został. A młotek ma on chyba. Młotek, czekaj, to co on ma? A nie mogę. On ma młotek. Ale nie wyjdziesz, czemu? Idę za nim zobaczyć. Baby. Rayla.
Mam nadzieję, że mnie słyszycie dobrze. Halo, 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 teścik, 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 tościk z tościkiem. Lady. Jestem duchem, więc powinienem. Nie gadać, że oni nie wyjdą. Ale dupki i głupki. Nie wyjdzie gościu już. Ha! No, więc nawet dobry nie jestem dosyć. Mam tylko matkę. Ale będę tam teraz George. Giorgio. A z wszystkich, których chcę mieć, bo mam jeszcze jeden konto, które mam wszystkich prawie. Mam na wszystkich, oprócz tego mam tu wszystkich. I mam jeszcze. Dobra, to powiem wam może tych, co nie mam. Jest dobra. Nie mam tego, numer 1. Nie mam tego. Nie mam tego i nie mam tego. To już trzy, czekaj. Jeżeli dobrze policzyłem. Już jest gracz? To szybko. Sprawdzę tylko, że dobrze widzicie. Dobra, na razie dobrze widzicie. Bo chcę jak najlepiej dla was zrobić. Jakiś Adomiru. O nie, o nie. Bo tu są te dwa pigi. Ale to jest dosyć duża mapa. Ja nie wiem, co ja chcę zrobić w ogóle. Dobra, lecę.
Pójdę pierw sobie tutaj. Co tu mamy? Nic. Ale śmieć ciebie. Gdzie chyba jakiś klucz albo coś. On ma tylko graskana. Tu nic nie ma. No to lecimy i szukamy. Teraz ta babcia Piggy powinna gdzieś tu być. Ale zawsze idzie tędy. Bo nie ma jej. Co, na drugą stronę poszła? O, jest. A to jest normalna. To jest normalna babcia Piggy. A gdzie jest ta babcia, ta druga? To będą dwie babcie. Gościu czasami mądry jest. Albo zabrali już tam tą wolną taką. A nie, jest, widzicie. O. Dwie babcie. O Jezus. Ale śmieszne. Jej nie ma, wyszła. Żółta karta. A żółta nie idzie gdzieś tutaj? Dobra, pójdę zobaczyć. To już jest otwarte. Plankę już położyli? Położyli. Nie, nie położyli. Nie, dobra, chowam się tutaj. Strzelimy sobie na pewno jeszcze jedną rundę potem. Żeby było fajnie.
Oj, dwie pigi. Co jest? Nawet mi nie trafiła! Dobra, poczekajcie, wyjdziemy sobie. I wejdziemy nie w to. Przepraszam, widzowie, gówno weszło jakieś. To jeszcze raz. Uj, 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 oj. Ja wiem, że jestem taki fake, ale... Otwarte jest? Co, oni naprawdę nic nie zrobili? Naprawdę? To tylko ja zostałem chyba. Tak tu nikt nic nie zrobił. A chociaż te czerwone, te to otworzyli? Nawet tego nie otworzyli? Co jest z nimi? No to coś nie było nie tak z nimi. Czekaj, bo ja... Wziął już. A kto to gra? Nikt. O Jezus! Kark mnie boli. Widzieliście, że nawet czerwonego nie otworzyli, a to jest podstawa. O. Coś wczoraj było mi lepiej. Jakby coś już film, wszystkie filmy z Cypru już są dodane. Więc spadać i oglądać. Ci, co się odważą, na pewno. A to jest myszka. Czekaj. Trochę pociągnę. Sprawdzę, że dobrze widzicie. I dajmy domek. I może ja będę gracz. Fajnie by było, jakbym był. Wtedy bym mógł wam pokazać. Jak to ja jestem Piggy na komputerze. Nie jestem. No i co ja mam z tym zrobić? Uuu, teraz nic nie widzieliście. Zrobię wam trochę lepiej. O.
Dobrze widzicie? Znaczy dobrze, ale trochę wam to przesunę. Znaczy mam nadzieję, że dobrze widzicie. O ty śmieciu jeden. Który bierzesz? Dobra, ja wezmę tam. O Jezus! Co to jest? Widzieliście, co to jest? Ja nie zobaczyłem. Skąd on to dostał? Ja chcę tego skina. Tylko nie wiem, jaki to jest. Gdzie on jest? Chcę zobaczyć jego jumpscare'a. Ale to jest takie scary trochę, co? O Jezu, on idzie na mnie. Schowamy się tu na chwilę. Dobra. Wczoraj oglądałem Raków Częstochowa 2-1 dla Rakowa. Z jakimś z Cypru kraj. O Jezus, on jest creepy. Ojeju. Czekaj, chcę zobaczyć, skąd on jest.
I mam tych dwóch. I mam też tego. Mam tego. Mam tego. Mam tego, tego. Tego mam też. Och. I tego. Dobra, ludzie, dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie więcej filmów z Piggy na Bączuś albo Olek An. Więc mówię, jestem XALEX i mówię jedną rzecz. Eksujmy was. Do widzenia.